Pierwsza amatorska zasiadka. Ostatni raz na rybkach byłem kurwa z dwanaście lat temu. Przyjechałem nad jeziorko, fajne, fajna woda. Ponoć rybka jest. Mam dwa zestawy, wszystko oczywiście amatorsko, po partyzancku. Wczoraj robiłem kulki, mówię, na te kulki złapię. Dzisiaj patrzę, nie ma. Ptaki wjebały wszystko. Jaskółki przyleciały, zrobiły sobie gniazdo, mówię, fajnie, nie? Niech sobie ten. W zeszłym roku chyba sześć, sześć młodych miały. No i bez kulek, ale co? Mam resztki. Mm, kukurydza yy, z pół roku, może nie cały rok, już taka sfermentowana. I do tego orzech tygrysi. I zobaczymy, co to da. Jeżeli nie będzie efektów, to mam jeszcze tajną broń. Yy, pelecik, ten drobny. Zobaczymy, najwyżej na coś mniejszego zapolujemy. Dzisiaj spokój. O, jaka drobnica. Kurwa, mam nadzieję, że to nie do mnie. Ja chciałem, ja te większe zamawiałem. Yy, teraz tak. Yy, tam, tamte drzewa. No i tutaj od brzegu, nie wiem, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt metrów może. Ciężko mi powiedzieć, bo to jednak nad wodą jest. Ale na tamte drzewa było spombowane. Yy, mam tego dużego spomba i tego małego, czy tam średniego. Musiałem średnim rzucać, bo przy dużym tu jebło. Jakieś gówno kupiłem, nie wiem skąd. No i co, i sobie czekam. Yy, Pierwszy raz mówię od dwunastu lat, więc długo się rozkładałem. Wszystko wiązane po swojemu. Nie mam żadnych tych letkorów, niczego. Nie znam się na tym w chuj. Jedyne co, no to ciężarki własnej roboty. Kulki też miało być. Zrobiłem jedyne co, to te waftersy. Chyba tak, własnej roboty. Mm, takie, co unoszą tylko fajnie haczyk, żeby ta ryba widziała. Mm, mm, I co? No i sam przynętę przyszykowałem. Naprawdę fajny dzień się zaczyna. Jest chyba okolice godziny dziewiątej. Już słońce zaczyna świecić. Już mnie grzeje w plecki. Więc będzie git. Fajnie, lepiej chyba tak niż, niż by miało być zimno. Ja sobie może uszykuję trochę paleciku, zobaczymy z godzinę, dwie, trzy. Jak nic nie będzie, to jeszcze mam woreczki T P V A. Mogę też założyć, zarzucić i zobaczymy. Nic, nie truję dalej.
Jak coś złapię, to wam na pewno pokażę. Siedzę sobie w samochodzie. Minęło czterdzieści, czterdzieści parę minut. Yy, po dwudziestu minutach wyjebał się w tym miejscu. Teraz się wyjebał tam. A my tu mamy nasze zestawy. Jeden mamy dalej, drugi bliżej. Już sobie przygotowuję taką małą bombę smakową. Myślę tak za dwie godzinki może wrzucę. Tam co chwilę rzuca nam się jakiś karp. Czy co to jest? Mamy tak, pelet dwa milimetry waniliowy. Zwykłej kukurydzy nie mam. Mam tą sfermentowaną, ale to nic. No i w takim sypkim mam truskaweczkę. Pachnie naprawdę. Mam problemy z węchem. Takie mokre nie jest. Może sobie to do woreczka jeszcze bym zapodał, ale na razie niech leży. Może trochę jeszcze tego suchego dosypię, ale zobaczymy. Na razie sobie poleży, już sobie przygotowałem. Zestawiki przerzucone. Tyle zostało. Trochę pospombowałem jeszcze. I co? <clears throat> I, i, i. Zrobiłem sobie kiełbaski. Nie takie duże, mniejsze, ale tą zrobiłem tak pokazowo. Siądę sobie przy wodzie, wrzucę przy brzegu, zobaczymy, jak długo się rozpuszcza. Siatka nie jest jakaś firmowa. Spróbuję. Zobaczymy, czy to smuży, czy nie smuży. Może to też być siata zwykła z Biedronki, nie? Tego nie wiem. Trochę drobna ta frakcja, ale no zobaczymy. Oj, tam już się rozpuszcza. O. Zobaczymy, czy jakaś chmurka pójdzie, czy to wszystko tylko siądzie.
W miarę się rozlatuje. Hmm, ładnie się rozsypuje. Tak, wrzucimy o haczyk, yy, zapinamy sobie tą kiełbaskę. No i w miejscu tego haczyka tak nam się to fajnie rozwali. Naprawdę spoko sposób. Ja kupiłem chyba nawet z temu, zamówiłem z Chin. Też git. Chyba że no śmierdzi Chińczykiem, to może nasze ryby nie będą brać, ale o, już ładnie. Pierwszy raz to używam, nigdy nie używałem. Zrobiłem sobie taką większą, chciałem wam pokazać i sam sobie, czy to w ogóle działa. Widocznie działa, więc fajnie. Szkoda, o. Sam się teraz skurwesyn rzucił. Z prawej strony się rzucał, teraz z lewej. A tam spoko. No, około szósta godzina. Coś tam zaczęło się kotłować w tym naszym łowisku. Yy, próbowałem na, można powiedzieć, śmierdząco tą kukurydzą i orzechem. A, a teraz zrobiłem sobie tą bombę smakową i ją nawaliłem z dwie, no z dobre dwie godzinki leży. Z dwie godzinki leży. Coś tam zaczęło się kotłować, robią się koła. Tylko kurwa to wygląda, jakby tu jeden karp pływał, jeszcze jakiś pierdolnięty tu grzbiet było widać za chwilę, kurwa płetwę. Nie wiem, salto odpierdala w tej wodzie czy jak.
No a mi co? Mi nic. Yy, przydał się ten Cadillac. No zajebiście się położyłem, włączyłem sobie Netflixa, zacząłem sobie oglądać i czas leci. Zobaczymy, co to będzie. Yy, wiem, że na karpia to można jechać na tydzień czasu. No i to może być jedno branie, jedna ryba. A ja raczej na, na, na kilkudniowe wyjazdy nie będę jeździł, tylko właśnie tak od rana do wieczora. Będę się starał robić takie, tak wykombinować takie przynęty, nie wiem, kulki, coś takiego, żeby było, w-, żebym był w stanie ogarnąć chociaż tego jednego karpika na taki wyjazd. No niestety te moje kulki, no wychodzi, że były zajebiste, no bo je kurwa ptaki wpierdoliły. W tym miejscu, po, pod daszkiem zamknięte wszystko. Yy, parę dni temu zauważyłem gniazdo. Co roku, co roku do mnie, y, przylatują jaskółki i robią sobie gniazdo. No i teraz sobie zrobiły pod dachem, tam jest zamknięte, ale jest, yy, dziura, dziura, dziura między ścianą a dachem. Taka, no kurde, pięść by przeszła. No i tamtędy muszą sobie wchodzić, budują. A w tym miejscu tam jest blacha, tam nie jest ocieplone ani nic. I teraz były te dni takie słoneczne, to tam jest, y, duchota, zaduch, pizdu. I mówię, te kulki sobie tam zostawię, one ładnie przeschną. No, przychodzę, a jeszcze w ten dzień do mojej mówię, nie? Albo kurwa najgorsze, jak mi myszy wpierdolą, albo mówię, albo te ptaki wydziubią, nie? I ha, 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 hi, hi, hi. No, przychodzę dzisiaj, no kurwa, myślałem, że jeszcze śpię. I jedyne co, zostały mi dwie, osiem uszykowałem sobie na, na włos, na wędkę. Zostały dwie. Tylko i wyłącznie te dwie, żadnej innej nie było. Te, co miały być do zanęcenia, wpierdolone, i te, co miały być na włos, też wpierdolone, dwie tylko zostały. Akurat na dwie wędki. Masakra w chuj. Yy, a kulki co? Kulki robiłem mm, rozpuszczalne. Po wrzuceniu do wody muszę to jeszcze sobie przetestować, bo nie zdążyłem. Tak szybko się rozeszły, jak kurwa świeże bułeczki. Mm, kulki rozpuszczalne robię w ten sposób, że po godzinie, dwóch, trzech one mają się rozpuszczać, żeby one szybko, bardzo szybko pracowały, żeby przyciągały tą rybę. Yy, też kombinuję, z, żeby dodać, ale to wszystko można powiedzieć faza testów, yy, żeby dodawać, yy, na przykład nasiona słonecznika, może maku, coś takiego, że jak w wodzie to zacznie pracować i na przykład ta kulka pęknie, to te różne składniki są czy tłuste, czy jakieś, to że będzie wywalać do góry. A może wtedy coś się Yy, no będą efekty tego. O, tam, tam coś mnie się kurwa kotłuje. A czemu nie bierze? Chujów tysiąc. A nic, siedzę, jeszcze kilka godzinek mi zostało. Yy, na śmierdząco nie bardzo, zobaczymy na słodko, czy coś z tego będzie. Ale, ale, ale... Ale nie wiem. No nie każdy wyjazd na karpie, jeszcze taki krótki, musi się kończyć rybą. Chociaż myślałem od samego rana pod górkę. Yy, zniknięte kulki, kurwa, jeszcze przerejestrowanie, przerejestrowanie samochodu. Wychodzę, już miałem jechać wkurwiony jak chuj, patrzę. Wczoraj yy, miała znajoma do nas przyjechać, ustawiłem centralnie za moim samochodem drugi samochód, nie szło wyjechać. Zapierdalałem do chaty z powrotem po klucze, żeby tym przyjechać, musiałem klucze odnieść. Mówię, wszystko kurwa pod górkę i mówię, to może dobry znak będzie. No, na razie chuja. Jeszcze ten zajebany spomb. To wam pokażę, o. Tu jebnął i, i tyle. Kurwa. Chińskie gówno, na szczęście ten mniejszy. Tu leży. Ten mniejszy jest w miarę spoko i dał radę tym zanęcić. A nic, czekamy wytrwale za rybką. Ostatnia wędeczka została do zwinięcia. Niestety kończę dzisiejszą zasiadeczkę krótką, bez ryb. Ale co słyszałem? Ponoć, że i teraz trochę żałuję, ale przynajmniej był wypad. Trochę żałuję, że wybrałem ten zbiornik. Słyszałem tutaj od miejscowych, że ponoć właściciel lubi sobie jechać prądem. I może to jest wytłumaczenie, czemu ten karp, którego tu widziałem, tak jakoś kurwa pływał, jak był pijany. Yy, ponoć, ponoć, ponoć jakiś czas temu były zawody i tak samo właściciel dzień przed zawodami całą wodę napierdalał prądem, że na zawodach na, nie wiem, na trzydzieści osób, bo to były jakieś chyba rodzinne, yy, po dwie osoby, to ponoć tam chyba dwie ryby były złapane. Ech, co się odpierdala. Nie dość, że jedziesz na ryby, płacisz i zamiast fajnie dbać o te ryby, zarybiać, yy, żeby ludzie coś łapali, bo przyjadą z powrotem, to gościu nie, robi kurwa na złość. No nic, yy, fajna zasiadka. Yy, na następną na pewno ogarnę kulki.
Trochę potestuję, żeby były fajne, żeby zwabiały jednak tą rybę. Nie wiem, jak myślicie, yy, bardziej, bardziej smak, bardziej kolor. Co tu, co tu, co tu ma yy, większy wpływ? Nie jestem żadnym znawcą, widzicie po sprzęcie. Jestem jebanym amatorem, nie znam się na tym, robię wszystko po swojemu. Garażowy styl w garażowym stylu. Wszystko zawsze ulepszam, dłubię po swojemu. Yy, tak samo, tak samo są te do ustawiania yy, tyczek. Też bym to sam sobie zrobił, ale już o tym myślałem. Taki kupny będzie ważył, nie wiem, pięć kilo, a jak ja zrobię kurwa z profili, to to będzie ważyć trzydzieści. Na chuj to dźwigać, nie? Ale lubię po swojemu, tak samo chcę podejść do tych y, karpi, do tego łowienia. Też po swojemu. Ostatni raz łowiłem chyba z dwanaście lat temu, więc kupa czasu. Y, tak jak, tak jak ja wtedy łowiłem, to były kulki tonące i pływające. I pływające to było takie kurde wow. A teraz są jakieś waftersy, chuje muje i tak dalej, i tak dalej. Dopiero wchodzę w to, ale chcę kombinować i tak po swojemu i zobaczymy, czy mi się po prostu uda, czy będą wyniki. Mam dużo planów, bardzo mi się podoba właśnie dłubanie przed wyjazdem, żeby przygotować jakieś zanęty, właśnie te kulki. Yy, tak samo obciążniki. Obciążniki ja mam porobione własne z, ze zwykłych kamieni, poprzewiercane, porobione, żeby to, nie wiem, żeby ta ryba się nie kapła, chuj tam wie, czy się kapnie, czy nie kapnie. To jest tylko ryba niby. Ale, ale mam. Lubię sobie dłubać takie rzeczy. Tak samo chcę się przyłożyć do tych kulek, do tego wszystkiego, jakieś zapachy, smaki, kolory, kurwa, nie wiem. Może na talerzu będę podawał, jeszcze nie wiem. To jest do zobaczenia, ale na pewno to się nie skończy na jednym wyjeździe. Będę dłubał, dłubał, aż wydłubię i będziemy łapać coraz większe, coraz więcej karpi, amurów. Chuj wie, jak będzie rekin, też go wyciągniemy. No nic. Będzie tyle na dzisiaj. Taki filmik niestety bez rybki, ale fajna zasiadka. Posiedziałem, trochę się odmurzyłem, jak to się mówi. I oby takich więcej.